Czy strażnicy i Nefilim ingerowali w boski porządek? Kto tak naprawdę stworzył człowieka? Skąd w ludziach znajdują się genetyczne ślady kosmicznego dziedzictwa? Witam wszystkich widzów tajemitów. Starożytne opowieści o bogach i ich potomkach od zarania cywilizacji, opowieści o istotach przybywających z niebios, które kształtowały losy ludzkości, przenikały mity, święte teksty i ustne tradycje. Od sumeryjskich tabliczek klinowych po biblijne narracje, od egipskich hieroglifów po greckie eposy. Narracje te tworzą zadziwiająco spójny obraz bogów, którzy zstąpili na ziemię, ingerując w ludzką naturę, kulturę i duchowość. W ujęciu ezoterycznym te historie mogą być czymś więcej niż mitami, symbolicznymi lub dosłownymi świadectwami kosmicznego dziedzictwa ludzkości. Dzisiejszy film, oparty na starożytnych tekstach, współczesnych badaniach oraz narracjach ezoterycznych, zgłębia hipotezę, że tak zwani kosmici to istoty odwiecznie związane z Ziemią, których wpływ może być nadal odczuwalny w naszym DNA, kulturze, a nawet w mniej dostępnych przestrzeniach, takich jak fora internetowe czy darknet. Przyjmując pozytywne spojrzenie na ezoterykę, film analizuje te opowieści jako inspirację do refleksji nad miejscem ludzkości we wszechświecie, unikając spekulacji o epidemiach czy wirusach. W najstarszych zapisach ludzkości od Sumeru po Rzym znajdujemy opowieści o istotach, które zstąpiły z nieba, przynosząc wiedzę, moc, a czasem chaos. W sumeryjskim eposie o stworzeniu Enuma Elisz bogini Tiamat, uosobienie pierwotnego chaosu, tworzy armię hybrydycznych stworzeń, by walczyć z młodszymi bogami. Rozstawiała węże, smoki i włochatych bohaterów mężczyzn, potwory lwy, ludzi lwy, ludzi skorpiony, potężne demony, ludzi ryby, ludzi byki, dzierżąc nieszczęsną broń, nie bojąc się żadnej bitwy. Te istoty takie jak Baśmu, jadowity wąż, czy Kulullu, człowiek ryba, nie tylko symbolizują walkę kosmicznych sił, ale także sugerują możliwość manipulacji naturą, tworząc hybrydy, które wykraczają poza znane granice biologiczne. Podobne motywy odnajdujemy w Biblii. W Księdze Rodzaju 6:4 czytamy: w owych czasach byli na ziemi giganci, także później, gdy synowie Boży zbliżali się do córek ludzkich, a one im rodziły, ci sami stawali się mocarzami, którzy byli starożytni, mężami sławnymi. Ci synowie Boga, Benei Ha Elohim, zwani strażnikami w apokryficznej księdze Henocha, zstąpili na ziemię, łącząc się z ludzkimi kobietami i dając początek Nefilim, istotom o nadludzkich cechach. To już ugruntowana wiedza. W mitologii greckiej i rzymskiej spotykamy centaury, minotaury czy chimery, które, jak przypomina brat Guy Consolmagno z Obserwatorium Watykańskiego, zamieszkiwały świat.
Nie tylko bogów, bohaterów i demonów, ale także wielu dziwnych i potwornych istot. Te paralele od Sumeru przez Egipt po Hebrajczyków wskazują na uniwersalną narrację o ingerencji pozaziemskich lub nadprzyrodzonych istot w ludzką historię. Ezoteryczna perspektywa proponuje, że ci bogowie nie byli jedynie metaforami, lecz istotami o wyższej świadomości, które wpłynęły na rozwój ludzkości. I trzeba to sobie uświadomić. Współczesne teorie takie jak prace Zacharii Sitchina sugerują, że sumeryjscy Anunnaki, ci, którzy z niebios na ziemię przybyli, mogli być zaawansowaną cywilizacją pozaziemską, która stworzyła Homo sapiens poprzez manipulacje genetyczne. A skąd to wiemy? To już za chwilę. Choć mainstreamowa nauka odrzuca takie hipotezy, odkrycia genetyczne takie jak obecność nieznanego DNA w ludzkim genomie, o czym pisał Washington Post w 2020 roku, podsycają spekulacje o naszym kosmicznym pochodzeniu. Apokryficzna księga Henocha szczegółowo opisuje bunt 200 strażników, którzy opuścili wysokie niebiosa, by połączyć się z ludzkimi kobietami. Enochu, ty pisarzu sprawiedliwości, idź oznajmij strażnikom nieba, którzy opuścili wysokie niebiosa święte, wieczne miejsca i zhańbili się z kobietami i postępowali tak, jak czynią synowie ziemi i wzięli sobie żony. Doprowadziliście do wielkiego zniszczenia na ziemi. Pierwsza Henocha 10:3-8. Ich potomkowie Nefilim byli gigantami o nadprzyrodzonych zdolnościach, co potwierdzają wczesnochrześcijańscy ojcowie Kościoła, tacy jak Ireneusz. Pisał on: aniołowie przynosili w prezencie swoim żonom nauki niegodziwości, przynoszące im cnoty korzeni i ziół, farbowanie farbami i kosmetyki, odkrywanie rzadkich substancji, eliksirów miłosnych, wstrętów miłostek, pożądliwości, ograniczeń miłości, zaklęć czarujących i wszelkiej magii i bałwochwalstwa nienawistnego Bogu. Rzymsko-żydowski historyk Flawiusz Józef dodaje: wielu bowiem aniołów bożych towarzyszyło kobietom i zrodziło synów niesprawiedliwych i nienawidzących wszelkiego dobra, a to z powodu ufności, jaką pokładali we własnej sile. Według tradycji bowiem mężowie ci czynili to, co przypominało czyny tych, których Grecy nazywają gigantami. Te relacje sugerują, że strażnicy nie tylko tworzyli hybrydy, ale także przekazywali wiedzę, która zakłóciła boski porządek. Księga Jaszera 4:18 wspomina o mieszaniu zwierząt jednego gatunku z drugim, aby w ten sposób rozgniewać Boga.
co w ezoterycznym ujęciu wskazuje na zaawansowaną biotechnologię porównywalną do współczesnej inżynierii genetycznej. Ezoteryczne narracje popularne na forach takich jak Reddit czy w Darknecie idą dalej, sugerując, że strażnicy, często utożsamiani z reptilianami, nadal wpływają na ludzkość poprzez elity polityczne lub tajne organizacje. Na przykład użytkownicy platformy 4chan opisują istoty o gadzim wyglądzie, które przeprowadzają eksperymenty genetyczne, co koresponduje z opisem strażnika Melkiresza w zwojach z nadmorza Martwego. Jego spojrzenia były przerażające jak u żmii, a jego szaty były wielobarwne i był niezwykle ciemny. Choć takie relacje są trudne do zweryfikowania, odzwierciedlają współczesną fascynację kosmicznym dziedzictwem i tajemnicami przeszłości. Współczesna nauka dostarcza intrygujących wskazówek, które mogą wspierać ezoteryczne narracje. Badania opublikowane w Nature z 2020 roku wykazywały, że w ludzkim genomie znajdują się ślady nieznanych przodków, którzy krzyżowali się z Homo sapiens. Artykuł Washington Post z 2020 roku donosił o obcym DNA w Afrykańczykach, które nie pasuje do znanych hominidów, takich jak Neandertalczycy. Te genetyczne pozostałości nie przypominają DNA żadnego współczesnego człowieka, pisano w Washington Post. W ezoterycznym kontekście takie odkrycia są interpretowane jako dowód na ingerencję strażników lub istot pozaziemskich, które stworzyły Nefilim jako hybrydy ludzkie i nadprzyrodzone. Jednak tak ważne odkrycie świadczące o naszej historii nie wpłynęło w zasadzie na nic. Nic nie zmieniło w pojmowaniu naszej ludzkiej tożsamości. Karawana jedzie dalej. Ezoteryczne źródła, takie jak prace Davida Icke'a, sugerują, że reptilianie, współcześni odpowiednicy strażników, nadal manipulują ludzkim DNA, by utrzymać kontrolę nad naszym społeczeństwem. Choć mainstreamowa nauka odrzuca tę teorię, badania epigenetyczne Journal of Epigenetics wskazują, że czynniki zewnętrzne, takie jak stres czy środowisko, mogą zmienić ekspresję genów, co w ezoterycznym ujęciu otwiera możliwości wpływu nadprzyrodzonych sił na biologię. Na przykład zwolennicy teorii starożytnych astronautów, tacy jak Erich von Däniken, twierdzą, że starożytne teksty opisują technologię genetyczną, którą ludzkość dopiero zaczyna rozumieć. Ezoteryczne narracje postrzegają historię o strażnikach i Nefilim jako metaforę ludzkiego potencjału, połączenia boskiego i ziemskiego.
W The Ra Material 1981-84 tekście channelingowym istoty pozaziemskie opisują ludzkość jako wynik kosmicznego eksperymentu, który ma prowadzić do duchowej ewolucji. Takie podejście zachęca do refleksji nad tym, kim jesteśmy jako gatunek i jakie jest nasze miejsce we wszechświecie, bo do tej pory nic o tym nie wiemy. Starożytne teksty, takie jak Jubileusze 5.2, wspominają o zepsuciu ciała przez strażników. I niesprawiedliwość wzrastała na ziemi i wszelkie ciało psuło swoją drogę. Człowiek i bydło, i zwierzęta, i ptaki, i wszystko, co chodzi po ziemi. W ezoterycznym ujęciu może to symbolizować nie tylko genetyczne manipulacje, ale także duchowe wyzwanie, konieczność odnalezienia harmonii między materialnym a boskim. Sumerowie w swojej historii mają bardzo ciekawe informacje powiązane z Anunnaki, które mówią o powstaniu człowieka. Jedna z tabliczek sumeryjskich mówi, jak to odpowiednio przygotowane jajo samicy małpy człekokształtnej zapłodnione zostało przez jednego z bogów kosmitów imieniem Enki. Następnie jajo to umieszczono w łonie bogini kosmitki Ninhursag. Tu pierwsze rezultaty przyniosły niestety dla Anunnaki wiele rozczarowań. Osobnicy zrodzeni dzięki takim zabiegom byli bezpłodni, charakteryzowali się wieloma wadami dziedzicznymi. Kolejna tabliczka wylicza te wady, które w swojej książce cytuje Zacharia Sitchin. Niemożność zatrzymywania moczu, wady nerek i wątroby oraz inne. Takich dzieci powiła nieszczęsna Ninhursag 6. Udoskonalono kolejne próby, jak czytamy, które stały się pasmem sukcesów w tworzeniu człowieka. Pierwszym osobnikiem, można powiedzieć, że udanym, był Adapa, którego wydała na świat boginka kosmitka Ninki. Po tej udanej próbie rozpoczęto produkcję seryjną. Każdy z osobników miał na imię Adamu. Nie trzeba tutaj przypominać, że jest to pierwowzór Adama z Biblii. Warto tutaj dodać, że Adam, zgodnie ze Starym Testamentem, to nie tylko imię pierwszego mężczyzny, ale pary ludzi, co wskazuje na jeszcze większą zbieżność z mitologią sumeryjską. Mężczyznę i niewiastę stworzył je i błogosławił im i nazwał imię ich Adam. Biblia Wujka, Genesis 5:2. Adamu początkowo nie mogli się rozmnażać, ale wadę tę usunięto. Współczesne narracje ezoteryczne obecne na forach takich jak Above Top Secret sugerują, że strażnicy nadal obserwują ludzkość, być może poprzez zjawisko UFO. Relacje o porwaniach często opisują istoty o cechach gadzich, co koresponduje z opisami Melkiresza czy Sary z badań Johna Macka, gdzie czytamy: głowa była najbardziej widoczną częścią ciała i była lśniąca, wyglądała jak gadzina.
Niemal jak wąż, jak żmija i była dość wydłużona. Choć takie relacje są niezweryfikowane, odzwierciedlają ludzką potrzebę zrozumienia tajemnic wszechświata. Ezoteryczne narracje, choć często odrzucane przez naukę, oferują inspirującą perspektywę, zachęcając do refleksji nad kosmicznym dziedzictwem ludzkości. Historie o strażnikach mogą być postrzegane jako przypomnienie, że jesteśmy częścią większej opowieści. Ezoteryczne narracje, choć często odrzucane przez naukę, oferują inspirującą perspektywę, zachęcając do refleksji nad kosmicznym dziedzictwem ludzkości. Historie o strażnikach mogą być postrzegane jako przypomnienie, że jesteśmy częścią większej opowieści, połączenia materialnego i duchowego. Współczesne ruchy New Age widzą w tych opowieściach wezwanie do duchowego przebudzenia, które pozwoli ludzkości osiągnąć wyższą świadomość. Na przykład prace Carlosa Castanedy opisujące szamańskie wizje sugerują, że starożytne istoty, takie jak strażnicy, były nauczycielami, którzy pomagali ludzkości zrozumieć naturę rzeczywistości. Nawet spekulacje z Darknetu, choć trudne do zweryfikowania, odzwierciedlają ludzką ciekawość i pragnienie transcendencji. Na przykład użytkownicy forów takich jak 4chan dyskutują o kosmicznych bibliotekach, archiwach wiedzy ukrytych w niedostępnych przestrzeniach, które mogą zawierać informacje o strażnikach. Choć takie źródła są spekulatywne, inspirują do poszukiwania prawdy poza konwencjonalnymi ramami. Starożytne teksty, takie jak list Judy 1:6-7, łączą grzech strażników z pożądaniem obcego ciała. A aniołowie, którzy nie zachowali swojego pierwotnego stanu, lecz opuścili własne mieszkanie, trzyma w wiecznych więzach, w ciemnościach, na sąd wielkiego dnia. To sugeruje, że ich działania były buntem przeciw boskiemu porządkowi, co w teologicznym kontekście może być interpretowane jako próba zakłócenia planu Bożego. Ezoteryczne interpretacje inspirowane The Ra Material widzą w tym jednak szansę na duchowy rozwój. Strażnicy mimo swojego buntu mogli nieświadomie przyczynić się do ewolucji ludzkiej świadomości. James Montgomery Boice podkreśla, że aniołowie, choć nie żenią się w niebie, mogą mieć tożsamość płciową, co pozwala na interpretację ich interakcji z ludźmi jako świadomego wyboru. Być może jest znaczące, że kiedy w Piśmie Świętym mowa jest o aniołach, zawsze używa się męskiego zaimka on. To otwiera przestrzeń do refleksji nad naturą boskości i człowieczeństwa, która w ezoteryce jest postrzegana jako Jedność. Starożytne opowieści o bogach z nieba, od sumeryjskich Anunnaki po biblijnych strażników, tworzą spójną narrację o istotach, które wpłynęły na ludzką historię, genetykę i duchowość. W ezoterycznym ujęciu strażnicy i Nefilim są symbolem naszego kosmicznego dziedzictwa, które łączy boskie z ziemskim. Współczesne odkrycia genetyczne, takie jak nieznane DNA w ludzkim genomie oraz relacje z forów internetowych i darknetu, podsycają spekulacje o ich trwałym wpływie. Pozytywne spojrzenie na ezoterykę zachęca do postrzegania tych narracji jako inspiracji do duchowej refleksji i poszukiwania harmonii z wszechświatem. Jak pisał Euzebiusz o hybrydach strażników. Stworzyli byki z ludzkimi głowami i konie z psimi głowami, a także inne potwory z końskimi głowami i ludzkim ciałem. Te obrazy, choć fantastyczne, przypominają, że ludzkość jest częścią większej kosmicznej opowieści, która wciąż czeka na pełne odkrycie. A Sfinks nie jest już wymysłem kreatywnego umysłu artysty, lecz trwałym świadectwem cywilizacji, która w najstarszej na Ziemi historii sumeryjskiej była zdolna do stworzenia biologicznego, samorozmnażającego się biorobotnika, którego przeznaczeniem było, jest i będzie tylko i wyłącznie niewolnicza praca. To, że Anunnaki zniknęli na parę tysięcy lat, nie oznacza, że zapomnieli o swoim dziele przeznaczonym do eksploracji planety Ziemia. Dzieło obecnie staje się za bardzo kreatywne i sieje zgorszenie, co może być odbierane przez pozostawione poza naszą percepcją specjalne sondy komunikacyjne i przesyłane w głąb kosmosu. Co zrobią Anunnaki, kiedy powrócą i zobaczą w nas, w Adamu, zagrożenie?